Jak ja go uwielbiam w tym bodziaku, to jest taki bodziak muślinowy i dostałam go w prezencie od H&M-u i to jest kolabo z Sophie La Girafe. Dostałam go, jak byłam w ciąży, i tak naprawdę te ubranka dopiero teraz zakładam, bo jest, no, urósł do nich. Ale powiem Wam, że no, sztos nad sztosami i żałuję, że to była tylko pojedyncza akcja. Jeżeli znacie jakieś firmy, które robią takie właśnie bodziaki, to on ma tutaj szelki, więc tak naprawdę to są takie ogrodniczko bodziaki. Jeżeli znacie takie jakieś firmy, które to robią, to proszę, dajcie mi znać, bo ja koniecznie bym zamówiła. Albo jak ktoś zrobi takie. To absolutnie niesamowite, jak uczepiły się mnie kobiety, bo jest naprawdę mnóstwo influencerek, mnóstwo, które jak wejdziecie na ich profil, mają 99% zdjęć w strojach kąpielowych. Ja od czasu do czasu właśnie wrzucam, pokazuję jakby mój progres po ciąży, jak się czuję, jak moja sylwetka wygląda. I jak tylko pokażę się, to od razu jest atak. Ale powiem Wam, że jest większy atak teraz, gdy jestem już po ciąży, gdy urodziłam dziecko, niż gdy byłam modelką. Jak byłam modelką, to wrzucałam znacznie bardziej odważne zdjęcia. I nie było wtedy takiego ataku i nie było takiego wylewu. Jakoś nie wiem, mam wrażenie, że się do mnie kobiety totalnie przyczepiły, więc na Wasze życzenie wrzucam kolejną storkę w stroju kąpielowym. Proszę bardzo, tak chodzę po domu. I tak będę chodzić. <laughs> Ale tak naprawdę, na serio, na poważnie teraz. Jest mnóstwo kont lifestyle'owych i teraz połowa dziewczyn jest na Bali, więc tam też są non-stop tylko wrzucane zdjęcia w strojach kąpielowych. Ja nie widzę, żeby tam jakieś takie komentarze były pod ich postami, a pod moimi wylew. Naprawdę. Nie wiem, a w ogóle te wiadomości typu, czy trzeba sylwetkę pokazywać w stroju kąpielowym półnago. No w swetrze ci nie pokażę, w dresie ci nie pokażę, nie wiem, jak mam ci pokazać. No ale też tak na przykład u dziewczyn, które dużo trenują i pokazują swoje ciało non-stop, u nich też nie widzę tego. A ja wrzucam raz na jakiś czas i jest po prostu niesamowite, jak w ogóle tak to triggeruje u innych kobiet widok innej dziewczyny, która jest pewna siebie i nie wiem, lubi się. Ja siebie bardzo lubię i niesamowite to jest, jak ja triggeruję inne kobiety. Nie